Wow, ale łóżka, co jest? Ale to odzwierciedlili. Jak w prawdziwym Squid Game. Jak ci się to podoba?
Szczerze? Nawet spoko im wyszło.
Tak?
Tylko te łóżka tak nawalone i tak dziwnie to wygląda.
No ale...
Ale ja w sumie nie oglądałam Squid Game, tylko oglądałam początek i nie wiem, jak to wyglądało.
No, w Squid Game tam były łóżka. Nie wiem, czy akurat aż tyle, ale było dużo.
Patrz, tu są jakieś drzwi.
No ja wiem. Widziałem je, da się je otworzyć, ale nie da się tu wejść. Open Creator Profile. Genesis Studio zrobiło tą mapę. Nieźle. I trzy sekundy. dwa, jeden, zero. O! Czarny ekran mam. O!
O!
Jestem na łóżku. O co tu chodzi? Ej, widzę cię.
Gdzie ty jesteś?
Po prawej stronie od drzwi. O, mam numer osiemnaście. Chodź tu na dół.
O! A ja mam dziewiętnaście.
O, i super. Goń się, leszczu, będziesz mnie popychał, ty. Ale to fajne. Oho, drzwi się otworzyły, ktoś tu tańcuje. dwadzieścia dziewięć chyba? Numer? Nie, sześćdziesiąt siedem? Nie wiem, takiego skina ma śmiesznego. Menedżer nas wita. Co jest?
No ładnie.
Kilka gier będzie. Nagroda będzie. Ciekawe jaka.
Ej, bo jakiś gościu mnie popycha przez cały czas.
Nie ma tu nikogo.
Ja mam nadzieję, że...
Ała!
Oj, przepraszam. O... Jakiś gościu. Weź, czemu mnie pchasz?
Pa, podruba mnie! Podruba mnie!
Proszę mnie nie pchać, ja nic złego nie zrobiłam nikomu.
O, zdjęcia robią. Co jest?
A może ja będę?
Obym ja też był. Może w końcu ktoś będzie. O, czarny to ja!
O, ty jesteś!
Albo to ten drugi może. Kurde, nie wiadomo teraz.
Ja myślę, że to ty.
Ja?
Tak.
To byłem ja, to fajnie.
Ale mnie nie było.
O kurde, to jest ten kierownik gier. Szeryf cały. Ja nie mogę. O, green light, red light, green light i red light.
Musimy uważać.
No, pomału, pomału. Czy ja myślę, że trzeba biec szybko i najlepiej nie machać nawet myszką w ogóle. Na wszelki wypadek.
Myszki chyba najlepiej nie ruszać tak naprawdę.
No.
Green light.
I biec aż ten. Daleko od ludzi.
Green light.
Ja żyję.
Red light. <gasps> O nie! Padłam.
No co ty mówisz?
No nie.
To nic, przeżyję.
Ja jeszcze żyję.
Ktoś mnie popchnął!
Co ty mówisz? I umarłaś.
Ktoś chciał mnie podnieść, ale druga osoba mnie popchnęła.
Aha. Co za wieśniaki. Ale w sumie fajne, że dodali te popychanie i tak dalej. Ja jeszcze żyję. Dobra, przeżyłem. Jestem na samym końcu. A ty od początku biegniesz?
No.
A ktoś się doczołgał.
Już blisko, już blisko. A, udało mi się!
Dobra, ale fartem.
Udało mi się. Od, nie, odsuń się od ludzi, nie, nie przesuwaj się.
<laughs> Ja ich popycham.
Chodź, najlepiej siedzieć o tu w kącie.
Cześć.
Udało mi się, bo ktoś go też.
Haha.
E, zero?
No zero, bo to na tym trybie nie mam.
No ładnie, dobra, następny poziom.
Następny, następna gra jakaś. O, level up mam, ale nie ma jeszcze drugiej gry, jeszcze nie wiadomo. Ej, patrz, ktoś leży tu.
Można ratować ludzi.
Uratujmy ich. Dobra, chyba wszyscy. Ale mało nas tu. Dużo osób umarło.
No, teraz jest mniej osób. Gdzie jesteś? Nie widzę cię. O, tu jesteś chyba.
Kontynuuj grę.
O!
Fajnie, że możesz sobie wybierać, bo można też zrezygnować. Fajne.
No.
Psik.
Nie widzę go.
Chyba wyszedł. Co to jest?
Następna gra.
Co, o co tu chodzi? Co to jest? Karteczki.
Bieganie chyba.
Co to jest? Cztery wyzwania ukończyć, żeby być biec do mety. Okej, są jakieś cztery wyzwania, trzeba biec do mety. O kurde, to jest wyścig jakiś. Dopasuj, aby odkryć kartę.
Jak?
Nie wiem. Do...
Pas mam. A przeszłam chyba.
Ale jak ty to kliknęłaś? Myszką?
Uderz we trzy kamienie. No właśnie nie wiem. Może to wyłączyć trzeba w odpowiednim momencie.
Ej, u mnie to nie działa. No nie, u mnie to nie działa. Ja wszystko klikam, ale nic... O!
A możesz iść dalej?
To E trzeba klikać.
E?
E, no. Pas, dobra, biegnę.
O kurde, spadłam.
Uderzył wszystkie kamienie trzy, aby przejść dalej.
Dasz radę, to jest łatwe. O nie, została mi minuta, chyba nie przejdę dalej.
Co jest?
Parkour później jest.
Pas, mam pas. Przejdź przez tor.
Kurde, dobrze, nikt nie spycha teraz. O, o szybko, szybko. Idziesz?
Biegnę, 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 no jestem na parkurze.
Jak ci idzie?
Oj, spadłem. Oj, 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 oj.
Chyba nie przejdę. Oj, za, za mocno. O Jezu, o Jezu. Ej, dobra, ja nie przejdę.
Ej, no ja też tego nie przejdę. Te, os- te, te zadania ostatnie jest, ja nie wiem, o co tu chodzi. O kurde.
Kogoś zepchnąłem, ale ktoś przeskoczył dalej.
Kurde, to, jest, to ostatnie jest ciężkie.
Dobra, jestem. Przeszedłem parkour.
O, udało mi się raz.
Uderz. O kurde. Ej, dobra, przegraliśmy.
Nie udało mi się.
No nic, spróbujemy jeszcze raz.
Dobra, drugi raz może nam się uda.
No.
Teraz już wiemy przynajmniej, o co chodzi.
Tak. A to kostium jest po prostu. Piszę remove co cosmetic. Po prostu do wyglądu jest. Dawaj emotkę. Będziemy tańczyć twoją.
Dobra.
O, wszyscy tańczą.
O, ile osób! <laughs> Dużo osób z nami tańczy. To bardzo dużo osób. <laughs>
Co to jest? Załóż strój do gier. O! Strój do gier można założyć. O, green light, red light znowu. To czyli tak sa taka sama będzie kolejność.
Green light. Red light.
Ktoś kogoś podniósł i umarł. <laughs>
Masakra. Ja chyba jestem jedna z pierwszych.
Ja też. Nikogo nie widzę.
Green light. Red light. Green light.
Już jestem blisko.
Ja, ja też.
Green light.
I to są aż dwie minuty, ja się zastanawiam, żeby jeszcze w drugą stronę nie lecieć. Wygrałem. Ale nas tu mało teraz. Teraz mamy ten speedrun. Teraz ja już wiem, o co chodzi, wiem, co klikać.
Ale te ostatnie jest naj... i tak najcięższe.
Tak? Po tym, po tym y, parkurze?
No.
Kurde, to ja nie wiem, czy ja dam radę. Kto pierwszy, ten lepszy. Pas!
Nie mogę.
Grałem.
Nie mogę przejść.
Ktoś mnie kamieniem rzuca. Nie możesz przejść?
O, udało mi się.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja już jestem na parkurze. Ktoś mnie kamieniem rzucił, uważaj, bo tam da się w kogoś rzucić kamieniem.
Okej, udało mi się. O kurde, ale nie mogę spadłem.
Przeszedłem parkur.
Ja sama przechodzę.
Przeszedłem następne. Przeszedłem ostatnie.
Udało ci się?
Wygrałem.
Co ty mówisz?
Siedzę...
O nie, spadłam!
Ja siedzę teraz na piasku i mogę patrzeć wszystkich dookoła. Widzę, jak biegasz.
Ja spadłam, o nie.
Dasz radę, spokojnie, dasz radę, pomału.
Ja się boję, że tu ludzie będą mnie pchać.
Popchnij go, popchnij go!
Nie, nie chcę, bo mnie zacznie pchać.
A jakbyś go zrzuciła, to by cię nie zepchał. Jest szansa, że może ciebie zepchnąć.
A on jest! O, było blisko!
Dobrze, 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 dobrze. Widziałem, widziałem. Ja zrobiłem tak samo, wiesz? Tam chyba inaczej się nie da. Dawaj, to bez różnicy, nie musi być dokładnie. E, klikaj.
O, udało mi się raz.
Nie musi być dokładnie.
Kurde, nie, bo mi się restartuje. Udało mi się dwa razy. O nie, znowu mi się zestartowało, nie wiem czemu. Chyba nie przejdę.
Bo może nie traf... Bo może... Bo to chyba się resetuje, jak nie trafiasz, nie wiem.
Udało mi się!
Bo to chyba trzeba trzy razy pod rząd trafić, wiesz?
Czyli ktoś przeszedł, nie tylko.
Ej, dobra. Pięciu graczy zostało, mam level up.
Ja też mam level up.
Ej, dużo, dużo nas, du, dużo nas już tu nie zostało, wiesz?
Udało nam się. Mam nadzieję, że nas nie tak.
czterdzieści tysięcy expa dostałem!
Ja też właśnie.
Co jest? O kurde, hide and seek.
Nie.
Zdobądź swoją rolę. Czerwoną mam kulę.
Ja mam niebieską.
Jesteś poszukiwaczem, wyeliminuj przynajmniej jednego ukrywającego się, aby przejść dalej. Jeśli ci się nie uda, zostajesz wyeliminowany. O kurde, muszę kogoś znaleźć. Oby nie ciebie, bo ty się ukrywasz.
No, ja ci mogę powiedzieć, gdzie się ukryłam. Tak trochę będziemy cheatować.
No dobra, zobaczymy. No trochę oszukamy, no ale co zrobisz? I co teraz?
O kurde.
A, musimy czekać.
Ej, ale to nie możesz przychodzić do mnie chyba. Dobra, spróbuję się gdzieś ukryć porządnie.
My już szukamy.
Tak?
No, on poszedł w prawo, ja w lewo.
Nie.
My już biegamy w labiryncie. Tu musimy przejść chyba labirynt cały. Słyszę, jak ktoś biega.
O nie! Spadłam! Nie żyję!
Jak to? To chyba trzeba labirynt najpierw przejść. Tu mam jakąś strzałkę w ogóle w lewo.
Jest pytanie, spróbuj ponownie. Ej, bo też zginiesz.
O kurde. No chcę spróbować ponownie, oczywiście, że tak. A bo to trzeba z miecza zabić. To najpierw trzeba dogonić takiego osobnika. Kurde. Ja nie wiedziałem, że tam się umiera, jak się spadnie. Dobra, co to jest za nobek? On go nawet zabić nie potrafi. O. To on już przeszedł. Ale to znaczy, że my już nie gramy? To jest koniec?
Chyba tak.
No kurde. Następna gra zaraz wystartuje i się okaże, co będzie następne.
Okej. O kurde. Świateł nie ma. Ale muzyczka wleciała. I znowu czterdzieści sekund trzeba czekać. Kurczę, co oni mają z tym czekaniem? I zaraz będzie następna gra. No i powinna wystartować nowa gra. O.
O, jest.
Jumping Rope Stones. Aha, szklane ten. Szklane podłoże. Aha, w połowie drogi aktywuje się skakanka. Dwa życia. Okej. No i co teraz?
Czemu nie skaczą dalej?
No nie wiem, chyba się boją. Aha. Oni trolują, bo my ich oglądamy. O cholera, spadł. Bo tu się ma po dwa życia. To dlatego oni nie skaczą dalej. Oj, cholera. No będzie im to ciężko wygrać, bo jeszcze po jednym razie spadną i to jest koniec. Jak skoro mają dwa życia.
A to na pewno dwa życia?
No tam tak pisało, o widzisz, że się ma po dwa życia i on umarł. A ten wygrał. No i co teraz? Minutę trzeba czekać znowu? Ale zatrąbił. Skakanka rozpoczęta. O kurde. To, o, to tam jest skakanka. O cholera. On tam wraca. On skacze przez skakankę. czterdzieści sześć tysięcy expo dostałem, co jest? Ale że on się nie boi skakać przez tą skakankę? Przecież on zaraz może umrzeć.
Ale po co?
Ja nie mogę. On nawet jej nie widział. O! I spadł! Co on zrobił? Ja nie wierzę.
Masakra.
No dobra, fajne to jest ogólnie. Mi się podobało, a tobie?
No nawet spoko zrobione.
No i fajnie. Jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli dalej zobaczyć ode mnie, także now.